siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku dla nas, Polaków, pozostaje symbolem zdrady i moskiewskiej agresji. Na Białorusi z kolei jest obchodzony jako Dzień Jedności Narodowej. Na Litwie o nim się już raczej milczy, no chyba że czasem ktoś wspomni w kontekście odzyskania Wilna. Na Ukrainie postrzeganie tego wydarzenia być może właśnie się zmienia. W Rosji z kolei pozostaje chyba niezmienny i o tym porozmawiamy właśnie z naszymi gośćmi w kolejnym klubie redaktorów, do którego zaprasza jak zwykle Walenty Wojniłło. Zaczynamy od przypomnienia wydarzeń minionego tygodnia.
Litwa na trzy miesiące przedłużyła stan wyjątkowy wprowadzony w związku z agresją Rosji na Ukrainę. Obowiązuje w pasie przygranicznym wzdłuż granicy z Białorusią i rosyjskim obwodem kaliningradzkim, na lotniskach w Wilnie i Kownie oraz na wileńskim dworcu kolejowym. Wszedł w życie również zakaz wjazdu na Litwę z poszczególnymi wyjątkami dla obywateli Rosji. Wraz ze wzrostem cen na energię elektryczną przewidywana jest drastyczna podwyżka opłat za wodę i ścieki.
Jeigu kalbant vidutiniškai.
Jeżeli giełdowa cena energii elektrycznej nadal będzie wysoka, woda zdrożeje średnio o czterdzieści procent.
Cenę za wodę ustala Państwowa Rada Regulacji Energetyki, a zatwierdzają poszczególne samorządy. czterdzieści procent dróg na Litwie nie spełnia wymaganych parametrów technicznych, osiemnaście procent autostrad, dwanaście procent dróg krajowych i aż czterdzieści procent dróg lokalnych, informuje Stowarzyszenie Dróg Litewskich. W tym roku na remonty dróg resort komunikacji chce przeznaczyć siedemdziesiąt dwa miliony euro, o czterdzieści pięć milionów więcej niż rok temu. Rosyjski Teatr Dramatyczny, który mieści się w dawnym teatrze na Pohulance, zmienia nazwę na Vilniaus Senasis Teatras, czyli Wileński Teatr Stary. Nazwę zaproponowała ekspercka grupa robocza. Jej zdaniem nowa nazwa teatru nawiązuje do nowej wizji teatru jako miejsca łączącego kultury różnych mniejszości narodowych, nie tylko rosyjskiej. W wileńskim ratuszu upamiętniono Wawrzyńca Gucewicza. Brązowe popiersie i tablicę upamiętniającą jednego z najsłynniejszych architektów Rzeczpospolitej Obojga Narodów umieszczono w holu reprezentacyjnego budynku miasta. To prezent wolnomularzy litewskich dla Wilna z okazji nadchodzącego jubileuszu siedemsetlecia stolicy.
A w studiu naszymi gośćmi są dzisiaj Leonardas Vilkas, działacz niepodległościowy, tłumacz między innymi dzieł Józefa Mackiewicza. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Doktor Wojciech Łysek, Instytut Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk. Witam serdecznie. Oraz profesor Marek Kornat z Instytutu Historii, także Polskiej Akademii Nauk. Witam w naszym klubie. Czy dobrze odrobiliśmy lekcję siedemnastego września? My, Polacy, ale też Litwini, Białorusini, Ukraińcy, no i cała Europa. Czy jednak właśnie mamy poprawkę z tej lekcji?
To jest pytanie czysto polityczne. Czy jesteśmy przygotowani do wojny jako Polska dzisiaj z tym wrogiem? Robimy chyba wszystko, co możemy.
Dzisiaj mamy sytuację zupełnie inną. Jeżeli Ukraina przegra wojnę, będzie śmiertelne zagrożenie Polski i państw bałtyckich, Litwy zwłaszcza. I dlatego trzeba uczynić wszystko, co w mocy, aby Ukraina się zdołała obronić. Ale jakkolwiek ogromną rolę odgrywa Polska i dostarczając broń, i udzielając swojego terytorium do tranzytu broni, to jednak kluczową rolę odgrywają Stany Zjednoczone. Gdyby nie było Stanów Zjednoczonych, Zachód prawdopodobnie ograniczyłby się do werbalnych yy, potępień, protestów, krytyki nawet bym powiedział.
Protestów jakichś takich. No właśnie.
Tu się notabene, jeśli pan redaktor pozwoli, nasuwa porównanie y, mocarstwa zachodnie siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, które miały sojusze z Polską, ale te sojusze tylko były antyniemieckie. Po konsultacjach wzajemnych doszły do wniosku, że zerwanie stosunków dyplomatycznych z Moskwą w geście sprzeciwu wobec agresji na Polskę, jakkolwiek byłoby dobre z punktu widzenia etycznego, nie może być wykonane, bo to by zacieśniło stosunki Berlin-Moskwa. Innymi słowy, izolowanie Sowietów spowoduje, że Sowieci pójdą na dalszą współpracę z Niemcami, no, co i tak co i tak zrobili.
Która i tak była ścisła, no i właściwie to już...
I y, kończąc, można powiedzieć jednym zdaniem, że były miękkie, słabe protesty obydwu ambasadorów, brytyjskiego i francuskiego, a tak jest, a ambasador amerykański już nic nie zrobił.
Czyli to była kontynuacja Monachium tak naprawdę.
W tym trzydziestym dziewiątym roku te dwa mocarstwa, hitlerowskie Niemcy i Związek Sowiecki, próbowały też rozgrywać te mniejsze państwa, prawda? No tutaj wkroczenie Litwinów do Wilna, na, z drugiej strony kwestia Węgrów, Krów. I dzisiaj zobaczmy, że też czasami w debacie te tematy się jakby pojawiają, jak takie, takie reminiscencje, przypomnienia, na, na przykład w kontekście Węgier i Zakarpacia, to raz.
Mhm.
A też można było się spotkać przy okazji z, e, aneksji Krymu z porównaniem, że to był taki trochę analogią do puczu Żeligowskiego, do wkroczenia Żeligowskiego do Wilna, prawda? Że takie ta forma trochę hybrydowa taka.
No ale tutaj, jeżeli mówimy o puczu Żeligowskiego, to na przykład na Litwie z jednej strony się to oczywiście potępia, ale z drugiej strony nie przeszkadza to obchodzić zjednoczenia Kłajpedy z resztą Litwy, a to przecież tak naprawdę bunt w Kłajpedzie to była lekcja, odrobiona lekcja Żeligowskiego.
Oczywiście, tak. <laughs> No niestety tak. Tym bardziej, że spotyka się dzisiaj na Litwie w, taką opinię, że no cóż, cierpieliśmy tą sowiecką okupację, ale ostatecznie teraz mamy Litwę z Wilnem i Kłajpedą. No to tutaj można nadmienić, że mogliśmy mieć i tak, gdybyśmy przystali, zgodzili się na Projekt Hymansa w, dwudziestym, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku.
Pierwszym roku.
Utraciliśmy wtedy Wilno. No, moim zdaniem to nie, nie, nie reprezentuję tu wszystkich swoich rodaków, ale z powodu radykalnej antypolskości.
No i
Tak się niestety złożyło, ale wróćmy do, do siedemnastego września.
września, no właśnie, czy na Litwie w ogóle ta data funkcjonuje w jakiś sposób?
To, to
Bo tu się mówi tylko o dwudziestego ósmego października, odzyskanie Wilna, tak?
tak, o tym marszu armii litewskiej
Do Wilna.
do Wilna, tak. No, wówczas już nic więcej nie pozostało, jak robić po prostu dobrą minę do złej gry. Ale siedemnastego września, no to po prostu była re- realizacja paktu Mołotow-Ribbentrop, którego ofiarą padliśmy my wszyscy. My wszyscy. Ja bym zrobił jakieś takie niezbyt wesołe obchody wspólne polsko-litewskie tego dnia. O tym należy pamiętać. Akurat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to Moskwa po raz pierwszy od, od dziesięcioletniej przerwy, powiedzmy, już zaczęła usprawiedliwiać ten pakt Mołotow-Ribbentrop, że to trzeba było ratować Białorusinów, Ukraińców i tak dalej. Litwa wtedy milczała. Oficjalna Litwa, no w prasie tam trochę było, ale Ministerstwo Spraw Zagranicznych i przywódcy państwa milczeli.
Czyli też taki przykład milczącej zgody,
I to było bardzo źle. Bardzo łatwo dało się przewidzieć. Ja to <laughs> przewidziałem, że w, w następnym roku, dwutysięcznym, będzie okrągła rocznica okupacji sowieckiej Litwy. I będzie, i to będzie znowu po raz pierwszy Moskwa będzie usprawiedliwiać. I tak dokładnie, tak dokładnie stało się.
że to był słuszny krok.
Litwa bardzo dobrze pamięta o samym pakcie Ribbentrop-Mołotow, natomiast nie wiem, czy do końca tak eksponowany jest taki oto wątek, mianowicie pewnej wspólnoty losu krajów bałtyckich, w tym Litwy, no i Polski. Upadek Polski powoduje łańcuch wydarzeń, mianowicie dostaje zburzenie całej architektury ładu w tym regionie. No i jak dobrze wiemy, nie, to jest podręcznikowa wiedza, ocalała tylko Finlandia, która obroniła się w tak zwanej wojnie zimowej.
Trzeba było stawiać opór tak naprawdę już w trzydziestym dziewiątym roku.
Sowiet.
Całą trójką.
Sowietom.
Całą trójką państw, znaczy czwórką nawet, bo Finlandia też była tutaj, a
Tak, w
No ale
tak została osamotniona.
czterdziestym roku już państwo było sparaliżowane
Było za późno.
tak, tylko, tylko ten opór miał sens o tyle, że, że musiałoby to być w oparciu jednak o Polskę i Finlandię.
niestety.
No a trudno sobie wyobrazić, jakby to było możliwe, skoro Polska znalazła się w śmiertelnym zagrożeniu od Zachodu. Tak na a propos.
Czy jest szansa, żeby jakoś ten dzień tutaj, jak wspomniał y, pan Leonardas, obchodzić wspólnie? Czy ten dzień na przykład, rozumiem, z Białorusią oficjalną nas zdecydowanie dzieli? Czy z Białorusinami i Ukraińcami możemy znaleźć jakąś nić porozumienia, żeby no na przykład tego dnia właśnie może obchodzić jakiś, no, no, no pamięć ofiary tej Europy Środkowo-Wschodniej, czy pamięć właśnie agresji jakiejś moskiewskiej?
Panowie mówili o tym właśnie siedemnastego września z punktu widzenia Litwy, ale też warto, jeśli chodzi o białoruską interpretację, że białoruscy towarzysze też próbowali od Stalina to Wilno wziąć, prawda, żeby ono no, nie wpadło w ręce litewskie, bo też warto pamiętać, że Wilno no, dla białoruskiego ruchu narodowego jest ważnym miastem, prawda?
Tak, Białorusini także uważali, że powinno być ich stolicą.
Więc to tak. Obecnie na Białorusi, tak jak pan wspomniał, z punktu widzenia władz, właśnie Polacy są no, ustawiani jako ten, ten wróg, symbol Zachodu, tego złego Zachodu.
I z Ukraińcami i Białorusinami trzeba o tym rozmawiać teraz. Co my, bo ja na początku gdzieś lat dziewięćdziesiątych byłem, byłem na, na, w Mińsku i widziałem te transparenty. No i tam powiedziałem białoruskim kolegom, że jeżeli będziecie w ten sposób obchodzić takie daty, no to źle skończycie. No i
No trudno jest Polakowi cieszyć się z tego powodu, że Lwów czy Wilno, czy wschodnie terytoria od Polski odpadły. Tak jak Niemcowi trudno się cieszyć, że odpadł Gdańsk, Wrocław czy Szczecin.
Czy Wrocław, tak?
To jest normalne. Natomiast mnie się wydaje, że te narody, a zwłaszcza elity tych narodów naszych, moim zdaniem powinny zrozumieć, że y, wszystkie nasze narody były ofiarami sowieckiego, y, nieludzkiego, nieludzkiego totalitaryzmu. Y, Ofiarami właściwie bez wyjątku, także Ukraińcy, także Litwini. I nie da się powiedzieć, że są narody beneficjenci totalitaryzmu sowieckiego i narody ofiary. Gorzej może się sprawa przedstawia, kiedy popatrzymy szerzej i popatrzymy na narody Międzymorza z perspektywy ich udziału w drugiej wojnie światowej. No, Rumuni czy Węgrzy szli z Niemcami, jak wiemy. Aczkolwiek pamięć o byciu ofiarami, narodami ofiarami nieludzkiego eksperymentu, który stworzyli zbrodniarze, powinna nas łączyć. A co do Białorusi, powiedziałbym jednym zdaniem, no cóż, Białoruś się musi wyzwolić, bo z białoruskimi Elitami rządzącymi dzisiaj rozmowa jest niemożliwa, bo o czym? Co, co możemy, co im możemy powiedzieć?
No właśnie, no bardziej z opozycją w tej chwili mówimy, bardziej
Białorusin musi uciec do Polski, żeby z nim normalnie porozmawiać, a jeszcze i tu yy, no raczej bym powiedział, blokada pewna psychologiczna nie sprzyja rozmowie.
może być pozbawiony obywatelstwa ostatnio. No. Niedawno mieliśmy konferencję poświęconą właśnie świadkom zbrodni katyńskiej, Mackiewiczowi i Swianiewiczowi. Mackiewicz już jest trochę znany chociażby przez to, że mamy rok Mackiewicza, z kolei taką postacią chyba w ogóle nieznaną także w Polsce pozostaje Swianiewicz, a to jest też taki wyjątkowy Wilniuk. Czym się zasłużył albo dlaczego warto o nim pamiętać?
Wybitny sowietolog polski, profesor Uniwersytetu w Wilnie, Uniwersytetu Stefana Batorego, świadek właściwie to niemal naoczny, no naoczny na pewno nie, bo nikt nie widział rozstrzeliwania w lesie pod Smoleńskiem ludzi, ale on był już na tej stacji Gniezdowo, z której przewożono do lasu oficerów jeńców. Był w ostatniej chwili zawrócony z tego transportu i ocalał. Podejrzewamy, że my historycy, że stało się to dlatego, że był specjalistą od niemieckiej gospodarki. Mógł się jakoś Sowietom może przydać, kalkulowano w ten sposób. No w każdym razie mamy tutaj do czynienia z bardzo unikalną postacią.
On właściwie urodził się w Dyneburgu. Pierwszą wojnę światową zaniosła go do Orła, do Moskwy, do Rosji. I tu właściwie przez te no, blisko dwadzieścia lat osiadł i z tym Wilnem się związał, prawda? No, założył rodzinę, przeszedł całą karierę naukową, aż do stopnia profesora. I, i ten obszar był mu bliski. To jak wspomniałem o, no, o tej możliwości współpracy między naszymi narodami, no to Stanisław Swianiewicz mógłby być takim patronem, ponieważ on chciał stworzyć, no może to takie idealistyczne, pasujące do niego ko, taką wielonarodowościową Szwajcarię. To
No czyli trochę ten projekt Hemensa, o którym tu już była mowa, tak?
tak, dokładnie, dokładnie.
Żeby taka kontynuacja Wielkiego Księstwa Litewskiego, ale w nowoczesnej postaci.
Tak, no i ponieważ, tak jak tutaj zostało wspomniane, ten Swianiewicz jest taki niedowartościowany, zapomniany przez to wszystko, był, był bardzo dobrym ekonomistą, który tylko dlatego, że pisał po polsku, a nie na przykład po niemiecku, to jego dokonania nie zostały jakby uwiecznione szerzej. Na emigracji, mimo e, takiego swojego bardzo e, nienapastliwego podejścia do życia, jednak się odnalazł. Wprawdzie, e, wprawdzie może w biedzie, ale jednak dalej pracował na uczelni, e, ni, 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 czy to w Anglii, czy potem w Kanadzie. Więc
Czasem mam wrażenie, że to te konferencje naukowe są takim trochę kółkiem wzajemnej adoracji, że z nich nie za wiele co wynika. Czasem się ukaże książka, potem jakiś zbiór tych referatów, czasem nie. Pana zdaniem, czy takie konferencje mogą, nie wiem, postać chociażby taką jak Swianiewicz, tutaj przybliżyć mieszkańcom Wileńszczyzny, ale też Litwinom, bo, bo Litwini też rozumiem, o nim nic nie wiedzą.
No właśnie, Litwinów też trzeba jakoś ściągnąć. Nie mam pomysłu na razie, jak to zrobić, jak to uczynić. No ale... ale, ale...
Rozumiem, że Swianiewicz tutaj nie jest w środowisku litewskim kojarzony w ogóle.
Yy, Raczej nie. Wśród historyków tak, a, tak, a, a więcej no to trudno, żeby...
Sowietologów, politologów może tak, ale...
No myślę, że Litwini to postrzegają jako część polskiego dziedzictwa i tak jak powiedzieliśmy już, historycy patrzą z perspektywy specjalistów, a szersza publiczność no jest właściwie nieświadoma czasami ważnych rzeczy, tak to by należało powiedzieć, nawet jak się interesuje historią.
A szkoda.
A właśnie, czy wiedza o tych takich mało znanych do niedawna postaciach dociera do mieszkańców Wileńszczyzny? O tym Ania Adamowicz jak zwykle z Bujwickiego Kamuszka.
W kontekście dzisiejszej tematyki przypomniał mi się następujący aforyzm. Narody, które nie znają swojej historii, skazane są na powtórne jej przeżywanie. Należę do pokolenia, które w latach szkolnych uczyło się historii niekoniecznie zgodnej z prawdą, albo całkowicie było pozbawione możliwości jej poznawania. Może właśnie dlatego tak zaskoczyła nas agresja Rosji na Ukrainie i tak wiele ludzi nie tylko nie chciało, ale nie potrafiło przyjąć do wiadomości strasznej roli Imperium Sowieckiego w tej wojnie. Ja poznawałam historię Armii Krajowej, lagrów sowieckich, historię Katynia z ust swojego wujka, żołnierza A K, więźnia Kalugi. I może dlatego ta historia była dla mnie też znana i bliska. Szkoda, że późno poznałam, my wszyscy poznaliśmy twórczość konsekwentnego antykomunisty i świadka Katynia Józefa Mackiewicza. Jego utwory pomagają odpowiedzieć na bardzo wiele aktualnych pytań. To bardzo pociesza, że młodzież może teraz poznawać prawdziwą historię, że historycy stają się autorytetami w społeczeństwie i nie boją się poruszać tematów tabu, które przez wiele lat były po prostu przemilczane. Ktoś mądry powiedział, żeby rozprawiać o przyszłości, trzeba się rozprawić z przeszłością. Może nie rozprawić się, ale przeanalizować, żebyśmy nie byli skazani na powtórzenie trudnych, skomplikowanych sytuacji.
Wróćmy jeszcze do tego siedemnastego września i dwudziestego czwartego lutego. Czy te dwie daty więcej łączy czy dzieli?
Ukraina nie została napadnięta formalnie przez Białoruś, ma przyjazną Polskę, niezbyt przyjazne Węgry, ale przecież Węgry nie atakują, prawda? To jest bardzo ważne. Gdyby drugi kraj jeszcze napadł na Ukrainę, Ukraina jest pobita. Nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Odcięcie Ukrainy od Polski powodowałoby niemożność dostaw. Nawet przy ogromnej życzliwości Stanów Zjednoczonych prezydent tego kraju musiałby rozłożyć ręce i powiedzieć, że więcej zrobić się nie da. Przecież nie zacznie wojny atomowej jako pierwszy. Wreszcie trzeba powiedzieć, że Ukraina ma możliwość stworzenia planu obrony. Polska nie miała właściwie, dlatego że była zagrożona ze wszystkich stron. Z północy, z zachodu, z południa, no i ze wschodu, rzecz jasna.
Po utracie połączenia z Rumunią nie miała możliwości absorpcji jakichkolwiek dostaw, broni, czegokolwiek, surowców. To jest absolutnie tragiczna sytuacja, której się nie da porównać.
No ten siedemnastego września jest pewnym memento, to, do czego to może prowadzić, prawda? Jaka, jaka była ofiara, szczególnie, że dość liczne są porównania tych zbrodni sowieckich w trzydziestym dziewiątym roku, w czterdziestym, z tym, a teraz Bucza chociażby i, i inne miejsca. Więc to na pewno jest taki punkt. Ale ja tu bym bardziej analogii się doszukiwał, jeśli chodzi o Ukrainę w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Że właściwie każdy naród musi mieć pewną taką wojnę, taką mityczną trochę, kiedy pokazał, że jest narodem.
Taką państwowo czy narodowo-twórczą.
Prawda? Tak, twórczą, żeby się odwoływać potem.
Coś musi być u podstawy. Ta, czasem Ukraińcy mówią, że ta niepodległość w dziewięćdziesiątym pierwszym roku być może przyszła zbyt łatwo,
Potem. No tak.
Jeżeli chodzi o, o odrobienie lekcji, to musimy sobie powiedzieć, że gdyby w międzywojniu doszło do utworzenia bloku Międzymorza, to po prostu realizacja paktu Mołotow-Ribbentrop byłaby niemożliwa.
albo przynajmniej dużo trudniejsza.
Do tego, do tego paktu nie mogłoby dojść w ogóle. I to musimy to odrobić tą lekcję i, i przede wszystkim nie, nie, nie na innych patrzeć. Litwini nie muszą patrzeć, co Polska źle zrobiła, tylko myśleć o tym, co oni źle zrobili. Bo to, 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 nie była, to nie był obraz czarno-biały naprawdę.
I
To, to nie jest jak między nami a Moskwą. I, i, wtedy, i wtedy będziemy mogli też Zachodowi powiedzieć, o, my tą lekcję już, myśmy tą lekcję już odrobili.
wyciągnęli wnioski, teraz czas na was, tak?
I tu jeszcze można jednym zdaniem dodać, że taka współpraca, o której mówi kolega litewski, współpraca regionalna, jest niepomiernie łatwiejsza do pomyślenia dzisiaj, kiedy zasadniczo uległa zredukowaniu liczba konfliktów terytorialnych w naszym regionie. No może Węgry są wyjątkiem, Serbia, te dwa kraje, które no nie pogodziły się ze swoimi granicami, Serbia z utratą Kosowa, Węgrzy prawdopodobnie też nie chcieliby jeszcze jakiejś rewizji terytorialnej pokoju Trianon.
Jakiejś rewizji dokonać. Ale tutaj mi się wydaje, że to, co powiedział pan Leonardas, jest bardzo ważne. To jest takie chyba podsumowanie naszej dyskusji, że właśnie y, czas najwyższy, żebyśmy my przyznali się do naszych błędów, wyciągnęli wnioski i to Międzymorze, które mogło nas połączyć i dać nam bezpieczeństwo już w okresie międzywojennym, zresztą była to idea marszałka, żeby teraz zrealizować w nowoczesnej postaci, bo tylko to da nam jakąś bezpieczną przyszłość. Dziękuję bardzo za uwagę naszym widzom, dziękuję naszym gościom za przybycie do studia. W dyskusji tradycyjnie przygląda się też nasz kolega karykaturzysta, który przygotowuje takie oto pamiątki dla naszych gości. Dziękuję, do zobaczenia za tydzień, jak zwykle w niedzielę na T V P Wilno, oczywiście w klubie u redaktorów.